Cześć. I co tam? Dobrze polosowała.
Jesteśmy przed drugą turą Mistrzostw Polski Kobiet. Porozmawiamy tutaj z jedną z faworytek, która wczoraj jako jedyna w sektorze B zrobiła dobry wynik, łowiąc tyczką. Zabrakło jej dosłownie 5 gram do drugiego miejsca w sektorze. No ale niestety tak czasem bywa. Beatko, dzisiaj też pewnie taktyka na tyczkę konsekwentnie, bo masz tutaj wodę ewidentnie rozpracowaną. Wczoraj po prostu pogoda uniemożliwiła ci moim zdaniem wygrać sektor, bo cię cały czas obserwowałem.
No niestety, tak to już jest.
No i naprawdę zabrakło ci szczęścia. No ale
Może się dzisiaj uśmiechnie.
bilans zawsze wychodzi na zero, także zobaczymy. Może zaczniemy, jak już tu stoimy, od zestawów. Co byś pokazała, jakie tutaj przygotowałaś?
Zestawy mam od 1 grama do 2 gram ustawione, czyli mam 4 topy rozłożone od 1 do 2 gram.
Chodzi... Mhm. A powiedz, bardzo istotne tutaj, wiesz, waga jak waga, gramatura spławików, ale jak ołów jest rozłożony, może byś taki klasyczny tutaj pokazała zestaw, jak wygląda. Klasyczny taki, który twoim zdaniem, jeszcze jakbyś uzasadniła, dlaczego tak, a nie inaczej jest zbudowany.
Dlaczego tak jest zbudowane?
No, czyli mamy obciążenie główne gdzieś tak około 35 cm nad gdzieś 20-centymetrowym przyponem i równomiernie do naturalnego opadu widzę, ten ołów jest rozłożony, prawda?
Tak, bo są w łowisku na naturalne płotki, więc
Mhm, płotki. Czyli przytrzymanie, puszczenie, przytrzymanie, puszczenie, tak?
no tak, mówię, bo
Rozumiem, czyli nie ma tutaj nic.
tak to właśnie wygląda.
I haczyk też niespecjalnie mały, bo ryby jak są, to dość pewnie.
Żadnych, to jest 20, 18 taką łowię, nie?
Mhm, mhm.
Takim haczykiem.
No i tak to wygląda. I wszystkie zestawy tak samo są zbudowane, prawda?
Tak, tak samo są zbudowane. Jeżeli jest potrzeba, to się robi to w trakcie zawodów, się obciążenie rozstawia, czy się tam skupia i tak dalej.
To chodź. Mhm. Mhm, rozumiem, super.
No tak to
A powiedz tak, zanim przejdziemy do szczegółów, tutaj może zanęty, to powiedz ogólnie, jakie są założenia taktyczne, jeżeli chodzi o nęcenie. Czyli czy wrzucasz na początek dużo, czy mało, czy będziesz chciała donęcać, czy nie?
na pewno będzie donęcanie. Donęcanie jest bardzo ważne, trzeba tutaj donęcać.
Będzie, prawda? Bardzo ważne, tak, zauważyłem.
Są płotki, więc one doskakują do tej zanęty. Jeżeli się donęca, one doskakują. Jest okoń, czyli też, mówię, ten okoń nie trzyma się w zanęcie głównej, trzeba też donęcać.
Tą rybę trzeba kupować, prawda?
Tak, ona skacze, ona nie ma tyle ryby, żeby ona naprawdę systematycznie można było ją odławiać, więc trzeba często donęcać.
Cały czas. Nie można poprzestać. Mhm. Dobrze, to już wiemy. Więc teraz tak, czym donęcać?
Nęcimy.
Czym donęcać?
Główne nęcenie, że tak powiem, jest pół na pół.
Mhm.
Czyli od razu wrzucam na dzień dobry połowę zanęty, której w tej chwili mam.
Mhm.
Gliny mam dwa rodzaje, rozpraszającą i wiążącą z rzeczną pomieszaną.
Mhm.
To jest ta luźna.
Tak, widzę, widać.
To jest rozpraszająca.
Taka niedomoczona nawet specjalnie.
Tak, i robię dwie frakcje, czyli część zanęty idzie do tej rozpraszającej, żeby skupić ryby na początek łowienia, a tą cięższą gliną, którą mam w kuble,
Mhm. Mhm. Smugę zrobić szybko. Mhm.
to jest po prostu do
Tak.
łowienia tak na 3 godziny. Ona jest sklejona, ona jest ciężka, tak żeby to leżało przez 3 godziny na dnie.
Mhm. Rozumiem. A powiedz zanęta?
Co do donęcania zanętę mamy umieszaną kanał Platinum razem z Grand Prix.
Zanęta? Mhm.
Na drobnym sicie są dosyć pulchne.
Mhm. Sprawdzę konsystencję. Taka dość pulchna.
Tak, proszę zostawić, mam obojętnie, bo to i tak
Gazowana, nie gazowana? Obojętnie tutaj gazowana. Gazowana.
Te koszy zabrały kolor z tej gady?
Zanęta, prawda, jest taka jak na kanał, prawda, zrobiona.
jest drobno, tak, jest drobno przesiona. Jest na drobnej sicie przesiana.
Jesteśmy niby na Odrze, ale to jest jak na kanał wszystko.
Tak, tak. Ona jest pulchna, ona jest... Ja wiem, są te płotki, te płotki nie pobierają pokarmu tutaj z dna.
Mhm.
One pobierają, więc to musi pracować, musi być pulchne, nie może zalegać na dnie.
To musi podskakiwać, tak. Mhm.
Co do nęcenia mówię, to w czasie zawodów po prostu trzeba się dostosować do ryb.
Jak będą... Dokładnie.
Jeżeli będą, mówię, płotki, to trzeba więcej zanęty i w luźniejszym, czy tam w tęgi, to po prostu już zawodnik dostosowuje się do danego stanowiska i do danych ryb, jakie występują u niego na łowisku.
Mhm. Dokładnie. No i widzę tu żadnych pinek, nic, raczej jokers, prawda?
Nie, tutaj tak, tutaj jokers. Nie ma tutaj tych płotek dużych, no to pinki można dodać, bo mówię, to nie zaszkodzi, ale małą ilość.
Mhm. Mhm.
Także tak to wygląda na dzień dzisiejszy, na chwilę obecną.
Rozumiem.
Co będzie później, to się okaże.
Super. Czyli wszystko wiemy. Dziękujemy.
Proszę.
A ty ten? Płoć krąp leszcz robiłeś czy coś? To kolendrę czuję. No i.
Widzę tutaj, Beatko, robisz z gliną rozpraszającą najpierw tę kulę.
Nie, to jest wiążące.
A, z wiążącą, przepraszam. Źle zauważyłem. I tu do tego dodasz troszeczkę za...
Tak, ja nie odmierzam jokersa, ja po prostu sypię tak, żeby można było kulę zlepić i żeby to w miarę było widać tego jokersa.
Mhm.
Nie odmierzam. No, ale jak się więcej wsypie, to się nie sklei.
I tu jeszcze te kulki będą bez zanęty, tak?
Tak.
Te jeszcze będą bez zanęty, rozumiem. Ile twoi... A przede wszystkim nie zapytałem bardzo ważnej rzeczy. Dno masz równe, czy... Bo to też jest ważne, prawda? Jeżeli chodzi o taktykę nęcenia.
Mam równe, bardzo równe, aż za równe.
Aha, rozumiem.
I nic nie zrobię.
Dobrze, co? Masz tutaj trenera.
Trener. Trener po prostu dzisiaj...
A nawet jak skrócisz, to tam nie tego?
Trener jest spokojny o wynik.
No tam wyżej trochę idzie pod górkę, nie? Tam dalej, na samym
No.
O, widzę, teraz troszeczkę zanęty
końcu.
Też tak.
dodałaś. Czyli co kulka będziesz tej zanęty, czyli każda kula będzie troszeczkę więcej, tak, zawierała tej zanęty.
Tak. Ja robię frakcję.
A powiedz, Beatko, z trenera jesteś po wczorajszym dniu zadowolona? Chyba dospisał się, prawda?
Tak.
Też tak uważam, bo ani nie denerwował, ani nie przeszkadzał, chociaż rzucił klątwę na jednego okonia, który ci nie dał właśnie ten, bo bardzo brzydko się zachował.
Tak. Znaczy emocje. Właśnie się dowiedziałam, że to twoja robota.
No.
Misiu, dziękuję ci bardzo.
No jak?
No i przeze mnie trener ma przerąbane.
Chyba że spadnie. Pach.
<laughs> No,
Załatwił mnie. Mój własny trener mnie
Tak, proszę cię.
tak.
załatwił.
Mało tego, mąż podobno.
Tak.
Jakbyś kurna, jakbyś trafiła chociaż jedną uklejkę, kurna.
Dobrze mówisz.
To już.
No.
Bo one 8 punktów, to byś chociaż remis miała.
No niestety, to tak to jest. To jest wędkarstwo, to jest sport.
Tak.
Każdy walczy o punkty.
To by było 2,5 punktu, a nie 3.
Dokładnie.
Waga ci pokaże prawdę.
A teraz to już jest ta luźniejsza guna.
To już jest ta rozpraszająca, tak luźniejsza. I też tak, nie odmierzam.
I też na tej samej zasadzie. Co kuleczkę troszeczkę zanęty.
Tak.
Ale nigdzie tej zanęty nie ma więcej niż tam powiedzmy 20-30% objętościowo, prawda?
Tak, po prostu mówię, jeżeli dasz <laughs> więcej, to albo będzie kleić fest, no ale są jeszcze w łowisku są ukleje, więc no, pod tyczką ja nie chcę łowić ukleje, chyba że będę zmuszona.
Mhm. I też. Mhm.
Wolałabym płotki, jak się wbiją ukleje, no to niestety.
No właśnie. Może być nieciekawie.
Więc to trzeba zrobić z głową. No, trener dzisiaj nic nie mówi. Jest spokojny bardzo.
Tak, trener jest bardzo pan, jak prawdziwy, naprawdę.
Nie, nie, coś mu się stało chyba.
Komu?
Tobie.
Może jest chory, że taki spokojny.
Nic nie mówi.
Mało wypił wczoraj.
A, no tak.
To już rozumiem, że to już leci nieoficjalny film, tak?
Tutaj cały sztab szkoleniowy już w komplecie. Zwiadowca, trener i zawodniczka. Jesteśmy chwilę przed nęceniem. Tak, może obejrzymy, jak powinno wyglądać prawidłowo przygotowane. O, dopalacze.
A jak?
4 mów.
Przede wszystkim
Tak, i tam jest kokaina w tym, to prawda?
energia.
Tak jak mówi trener.
Oczywiście.
Aha.
Bez kokainki się nie ruszamy z domu.
Aha. To czyli jednak bez tego ani rusz, żeby mieć wyniki.
Mhm.
Trzeba.
Tutaj ładnie ułożone portfele. Tak powinno, porządek na stanowisku.
Podstawa, żeby się umieć odnaleźć i nie robić sobie bałaganu pod nogami, jak trzeba zejść.
Bardzo ważne. Dokładnie. Można się tak zagubić już po godzinie wędkowania.
Nie. Nie chcę żadnej czapki, nie chcę niczego.
A ten parasol to jest jakaś nowość?
Ani grzan. Nie, to jest samoróbka przez mojego trenera męża. Zrobił mi, żeby mi się przynęty nie gotowały.
A, czyli złota rączka.
Tak.
Złota rączka. Zazwyczaj na kobietę się mówi złota rączka. A tu widzę fifisy.
Wędkarskie parasole na przynęty są też dobre.
Fifisy to podukleje, prawda?
Tak.
Aha. No ładnie, ładnie. Zobaczymy, jak to będzie. A widzę, nie chcesz za wszelką cenę wykorzystać regulaminowej długości. Nie jest ci to potrzebne, prawda?
Nie, nie, bo dostosowuję długość wędki do danego dna na danym stanowisku.
No, nie jest to rzeka, prawda, żeby wyciągali sąsiedzi ryby.
Ale nawet na rzece nie trzeba, jeżeli masz, no, dostosowujesz długość wędki zawsze do dna.
Tak?
Bo jeżeli będziesz miał dziurę i tak dalej, no to wiadomo, że na rzece no trzeba dostosować się, tak?
Aha. No to prawda. Dokładnie.
Także regulamin mówi, że długość wędki 11,5, ale to nie znaczy, że trzeba na nią łowić.
Dokładnie.
Można łowić krótszą.
Nie ma co się stresować, jak niektórzy zawodnicy patrzą tylko na sąsiadów i się stresują do samego końca.
Nie, że na pełnej. Tak, nie, nie. Dziewczyny łowią tutaj na dłuższe wędki koło mnie, ale to nie ma znaczenia najmniejszego.
Dokładnie.
Ja dostosowuję zawsze długość wędki do gruntowania, szukam i wtedy dopiero mam odpowiednią długość.
Dokładnie.
I no.
Mamo, a ile dostajesz w filmie za rolę główną?
To później się...
Bardzo charakterystyczny był ten taki plusk, prawda? Który było widać, że to nie jest taka bardzo mocno sklejona zanęta. To nie były takie kamienie.
No nie, bo ja mówię, jak w zestawie ma się 1,5 grama albo 1 gram, no to
Dokładnie. I fajny taki słup zanętowy po tych luźniejszych kulach zostawał.
nie ma co tam lepić jakieś nie wiadomo czego.
Dokładnie.
Zawsze zanętę i glinę można dowilżyć wodą w czasie łowienia, więc to się sklei i można zawsze ciężej do Donęcić.
Dokładnie. A wysuszyć ciężko.
Tak, jak już pójdzie, to już będzie po wszystkim. Teraz będziemy nęcić uklejki.
Czyli to, czego byś nie chciała łowić.
Nie. To powinno być zakazane.
Tak.
<laughs> No ale niestety. I to trzeba umieć łowić.